Troszkę w innej odsłonie Krulczuk Gospodarstwo Rolne, a właściwie Krulczuk Szkółka Krzewów się z Wami wita. Po dłuższej przerwie, nie mówię, że teraz filmiki wrócą do normalnego nagrywania, bo niestety tak się najprawdopodobniej nie stanie, co będę ściemniać. Jak coś wbijajcie na Instagram. Dalej żyjemy po rolniczemu i to jest okazja, żeby się pochwalić wydaniem nowej książki Uprawa owoców jagodowych, poradnik praktyczny. Link oczywiście w opisie razem z książką do uprawy malin. Kiedy będą kolejne? Nie wiem, ale na pewno się pojawią. Co do publikacji filmów na kanale. Troszeczkę czasu, troszeczkę czasu, no bo trzeba mieć co pokazywać przede wszystkim. A w tym momencie, nie wiem czy wiecie, ale przekształciliśmy się z gospodarstwa rolnego właśnie na szkółkę krzewów. Założyliśmy działalność gospodarczą z działalności rolniczej. I to jest duża reorganizacja wszystkiego, duża pracy takiej, no mało praktyczno-rolniczej, bardziej takiej umysłowej, papierkowej i tak naprawdę teraz pracuję nad następną książką. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dzięki, że jesteście. Pozdrawiam Was. Sorry, dawno nie nagrywałam i trochę się gubię, ale wybaczcie mi. A kto dotrwał ze mną do tego momentu, pisze Malina, hashtag Malina. To będę wiedzieć, że jesteście i dzięki. A kto jest tu pierwszy raz na kanale, niech pisze pierwszy. O.